Słuchajcie, kiedyś tak Grażynie robienie sobie selfie przychodziło z taką łatwością, a teraz no tak, ustawiam się. Tutaj noszę włosa tak wygnę, nieraz za mocno. Tu nagle wraca, bo mi się nie podoba. Tu będzie dziubek nie. Tu tak, cyk, tu poprawiasz się. I potem oglądasz te zdjęcia, przeglądasz i nic nie wychodzi. Może tak, a może srak, a może na wspak. Człowiek się starzeje. Już nie czuje się taki, żeby z dzióbkiem robić sobie foteczki, prawda? Nie, nie, z dzióbeczkiem nie robimy foteczek. To jest problem, to jest odwieczny problem. No, niech mi ktoś powie, że nie. No najlepiej wystrzelić mordę i jest najlepsze zdjęcie. Albo właśnie tego dzióbka jednak zrobić. No i sero. Słuchajcie, Grażynka dzisiaj miała wychodne z funfelami i tak się cieszyła, cieszyła, tak szłyśmy sobie do kina i przypomniały mi się słowa starego przed wyjściem. Kochanie, baw się dobrze, a ja zrobię pranie kolorowe. I ja cały czas w tym kinie, zamiast się dobrze bawić, oglądać film, to ja zastanawiałam się, co takiego miał na myśli ten mój stary, mówiąc, że wstawia pranie kolorowe. I czy tak jak ostatnio nie jebnie za przeproszeniem białych gadków i białych skarpet do tego kolorowego prania. No kolorowo będzie w chuj. No i miałam rację. Przychodzę, a tam kolorowo. Na suszarce. Biały kolor. Każdy z nas ma wizję wymarzonego śniadanka niedzielnego, prawda? I jeszcze jak ci ukochany stary albo ukochana zrobi to śniadanko, no to już w ogóle jest perfekto, prawda? I jest tak. Wymarzone śniadanko Grażynki to oczywiście pyszniutka kawusia, którą mój ukochany stary robi mi w niedzielę. Nie tylko, jest wspaniały po prostu, ale jeśli chodzi o jajko, to już jest inna kwestia, prawda? <clears throat> Grażyna lubi na twarde jajko, stary lubi na miękko. Oddzielamy te dwie sprawy. No i stary tak podchodzi i mówi, bon appetit, Grażyna, wcinaj to jajo. No to ja sobie tam je obieram i nagle patrzę, jajko mam na miękko. No i całe marzenie o wymarzonym śniadanku poszło gdzieś w pieruny. Stary bierze to jajo, patrzy i mówi, Grażyna! Uwaga teraz, Grażyna! Przecież to jajko jest medium! No kurwa, za dużo MasterChefa ogląda. Jajko jest medium.
Mówisz, że się wypalasz? Że przy poniedziałku czujesz się wypalony, wypalona? Nie! Wypalić to dzisiaj może drewno w kominku. A ty musisz działać! Jest poniedziałek, jest nowa moc! Jest nowy tydzień, można zrobić tyle rzeczy. A nie zamulać. Wczoraj można było. Niedziela dzień lenia, prawda? Ale od poniedziałku śmigamy z tym życiem i się nie poddajemy, moi drodzy. Tylko lecimy! Woohoo! Nawet jak ci tutaj dyndo jaki włos, jak Grażynie, to się nie przejmuj. Nie przejmuj się, tylko działaj, mój drogi, moja droga. No, buziaczki.